Z rozdziału Przyszłość. Elon Musk umiera na Marsie. Do Ani Adamowicz. Nie ma bólu, jest światło współczujących LEDów, są godziny patrzenia przez pancerne okno, jak oglądanie Netflixa w oddzielnych pokojach, zielonym i czerwonym, bez drzwi z czerwonego do zielonego. To piękne, ilu rzeczy nie ma. Nie ma bólu, jest światło współczujących LEDów, jest szmer, transmisja się łasi, jest ziemia, jest twoja, chociaż nie ma ziemi, jest patrzenie na ziemię, jak oglądanie Netflixa w oddzielnych pokojach tą samą porą oczu. A patrzą na ciebie wszystkie oczy na ziemi i widzą, jest spokój, nie ma bólu, jest światło współczujących LEDów, gest zwolnienie blokady, posłuszna kroplówka, cząsteczki przez błonę komórki, jak przez pancerne okno, miliony streamów z Netflixa w oddzielnych pokojach. I już rytmiczek pisany i uploteczki w niwecz, Mars, świergot transmisji, rakieta, srebrny rulonik. I nie ma bólu, jest światło współczujących LEDów, jak oglądanie Netflixa w oddzielnych pokojach.